Jest tam, gdzie dzieje się źle.
Strażak Sam.
Nieposłuszny koń.
Patrzcie, tam jest.
Bardzo dobrze, ściągnijmy ją stamtąd.
A co pani weterynarz robi na dachu?
Lizzie, nic się nie bój, zaraz będziesz na dole.
Dzięki, ale to nie ja potrzebuję pomocy.
Wełniak?
A więc, moi dzielni harcerze, dzisiaj będziecie zdobywać sprawność czytania mapy. Drużyna numer 1, Sara i James.
Cudownie!
Norman i Mandy stworzą drużynę numer 2.
Ty się już nic nie bój. Na pewno wygramy, zobaczysz.
Obie drużyny muszą dotrzeć w okolice ośrodka górskiego. Będzie tam na was czekał oczywiście Moose Roberts.
I rozumiem, że mamy się tam dostać przy pomocy mapy, tak?
Brawo, James. Na tym to właśnie polega. Każdy dostanie telefon, tak na wszelki wypadek. Powodzenia życzę i ruszajcie w drogę!
Chodź, idziemy!
Czekaj, najpierw trzeba zerknąć na mapę.
A po co mapa? Daj spokój, przecież i tak trafimy. Wystarczy, że pójdziemy tu prosto. No chodź!
No dobrze, musimy opracować optymalną drogę do celu.
Doskonały pomysł, żebyście nie musieli się potem przedzierać przez krzaki i niepotrzebnie wspinać na strome zbocza.
Kłuję, kłuję! Ała, ała, ała! A na co ty czekasz? Chodź szybko, trochę kłuję, ale dasz radę.
Au, Norman!
Elvis, Penny, skokochron gotowy?
Oczywiście, że tak.
Arnold, posłuchaj, postaraj się zwabić do siebie owce, dobrze?
No chodź, mała, chodź do wujka. Kici, kici, no chodź tu.
Tak, to nic nie zdziałasz. Arnold, na zwierzęta nie ma sensu krzyczeć. Chcesz ją bardziej wystraszyć?
Czy to ratujesz kotka, czy zbłąkaną owieczkę, najważniejszy jest spokój, zapamiętaj to sobie.
Jasne, nie wiedziałem. Przepraszam. To co, wełniaczku? Nie wiem, czy wiesz, ale na dachu bywa niebezpiecznie. W końcu jesteś owcą, a owce na dachu...
Tak jest, i o to chodzi.
Chodź tu do mnie, maluchu. Bardzo ładnie, kopytko za kopytkiem. I mam cię! A, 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 a!
Ja myślałem, że będziemy łapać owce, a tu z dachu leci strażak.
<laughs>
Norman, czekaj! Musimy się tak wspinać!
Jasne, że musimy. Przecież chcemy być pierwsi. Fiu. No dobra, teraz wystarczy tylko... A skąd oni się tam wzięli? Rusz się, musimy ich przegonić. Biegiem!
Czekaj! Nie można zbiegać z górki! A jak coś nam się stanie?
Oj, przestań, musisz się wszystkiego Ała, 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 ała. Uwaga na kamień! Ała! O. Widziałaś? Niezły skrót.
Nie, no fantastyczny. Szkoda tylko, że jestem cała w błocie.
A co to ma być? Znowu są przed nami!
Cicho, cicho bądź. Nie krzycz, bo wystraszysz konia.
Jakiego konia? O!
Powolutku, maluchu. Tak jest. Mam cię.
Dziękuję, Sam jesteś wielki.
Wszystkim należą się podziękowania. Wszyscy się spisali.
Tak szczerze, to ja chyba dzisiaj średnio.
Nieprawda.
Spisałem się?
Pewnie. A powiedz, kto tak pięknie wpadł nam w poduchę?
A.
Chodź, koń zawiezie nas prościutko do celu. Hej, ale pomysł, ale się James dziwi.
Mówiłam, że nie umiem jeździć konno.
Kiedy ja też nie, ale to proste. Koń to przecież koń.
Oj, Norman, przecież nawet nie ma siodła.
A po co komuś siodło? Wystarczy wskoczyć na grzbiet i krzyknąć wio! 100 razy widziałem w telewizji.
W życiu nie ma mowy. Nie wskakuję na żadnego konia. To niebezpieczne.
Przecież ci mówię, że to miły koń i nic złego się... Eś!
Serio? Nic się nie stanie, tak? Chyba już się stało.
I co? Schowajcie sobie tę swoją mapę! No proszę, niesłychane. Ja na serio mam szansę wygrać. O, co? Czekaj, koniku, a gdzie ty pędzisz? Zwolnij! Ratunku!
Ojej, biedny koń zakopał się w błocie.
Saro, dzwoń po strażaka Sama. Postaram się określić naszą pozycję na mapie.
Norman Price siedzi na koniu, który zakopał się w grząskim, paskudnym błocie.
Norman Price siedzi na koniu, który zakopał się w grząskim, paskudnym błocie.
Przyjąłem, kapitanie. Niech Eli bierze Feniksa i widzimy się na miejscu.
Będziemy ratować dzieciaka na koniu. Pojedziesz z nami, dobrze?
Oczywiście.
I ktoś jeszcze by się przydał. Arnold! Chodź, chodź, nie ma czasu. Eli, pamiętaj, żeby wyłączyć syrenę. Nie chcemy wystraszyć zwierzaka.
Jasne, Sam, zrozumiałam.
Ściągnijcie mnie stąd! A w ogóle w telewizji to lepiej wygląda.
Eli, podjedź jak najbliżej. Ja zajmę się Normanem. Potem powolutku będziemy wyciągać konia. Arnold, spróbujesz go uspokoić.
Serio?
No pewnie, poradzisz sobie.
Cześć. Jestem Arnold i w ogóle nie ma się czego bać.
I już po strachu. Wracamy na ląd.
Feniks zaraz cię wyciągnie. Słuchaj, nie wiem, czy wiesz, ale ten Feniks to terenowy wóz z napędem na 4 koła.
Dobra robota, kolego.
Dzięki za drugą szansę, naprawdę dzięki.
Świetnie się spisałeś. Gdybyś szukał pracy, zapraszam serdecznie.
<clears throat> Norman, chciałbyś nam może coś powiedzieć?
Tak, bo to wszystko przez tego konia. Gdyby nie koń, to bym wygrał. Znaczy się, ja bardzo wszystkich przepraszam. Chciałem po prostu pokonać Jamesa.
Jak się okazuje, mały, to był kiepski plan.
Bo odznakę dostanie ten, kto potrafi posługiwać się mapą.
Brawo, braciszku! Naprawdę znasz się na rzeczy.
Ojej, Saro, nie wiedziałem, że mam taką super siostrę.
O nie, a co to ma w ogóle być? Czemu on musi być zawsze najlepszy? Cześć, mam na imię James i mam super mapę.
Przyjacielu, zdaje się, że trzeba by tu kogoś jeszcze uspokoić.
Bo ja się znam na mapach, za chwilę określę nasze położenie na podstawie mapy, bo mam na imię James i jestem najlepszy we wszystkim i na wszystkim się znam.